Wygląda jak Frankenstein i trochę straszy. <laughs>
Tego raczej nie wykorzystamy.
Większej, większej wtopy niż w C L-u nie będzie.
Do tego naszego fordowskiego trochę szkoda taką zakładać.
No jest Frankenstein, no. <laughs> No ma sporo zmian jakiś, wiesz, w późniejszych latach widać sporo modernizowany był.
To jakaś mądra podstawka pod, pod coś.
Krótkie przypomnienie oczywiście o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Warto, żebyście weszli, zobaczyli, ile będzie kosztowało ubezpieczenie dla waszego samochodu, bo może się okazać, że znajdziecie tam najlepszą ofertę. Tym bardziej, że korzystając z linku, który znajduje się pod spodem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu. Więc sprawdźcie, ile będzie kosztowało ubezpieczenie waszego samochodu.
Dzień dobry, dzisiaj w Fordzie G P W dla muzeum bardzo duże zmiany. Po pierwsze, co akurat nie jest najważniejszą sprawą, ale już jednak zawiozłem silnik do pospawania, zresztą w bardzo komfortowych warunkach. Drugą dużo ważniejszą sprawą jest to, jaki telefon dzisiaj odebrałem od Patryka, a mianowicie przyjedzie do nas dzisiaj to drugie podwozie, które Patryk kupił w Stanach. Artur, kierowca z Muzeum w Otrębusach, właśnie w tej chwili wjeżdża do Gdańska, więc za chwilę będzie u nas tutaj w Carringtonie i zobaczymy tak naprawdę, jak to podwozie wygląda, które elementy będziemy mogli z tego wszystkiego użyć i, no i będziemy mogli ruszyć dalej z projektem, bo od kilku tygodni mało się dzieje, właśnie dlatego, że czekaliśmy na to podwozie, a jest ono nam bardzo potrzebne. Zobaczcie sami.
Ale dzisiaj dobry zestaw u chłopaków. No naprawdę strasznie mi się podobają te Maserati. I one są jeszcze w naprawdę w dobrej cenie. Znaczy nie wiem ile już kosztują, natomiast sprawdzałem je, pamiętam chyba rok temu i one jeszcze były w miarę osiągalnych cenach, a sylwetka ich po otwarciu tego dachu jest naprawdę absolutnym sztosem. Przepraszam, walnąłem drzwiami w Maybachu, bo zapomniałem, że one się same domykają. Bardzo ładnie, z tymi, z tymi pałonkami, z tym wszystkim fajnie to wygląda. Dobra. Idziemy szukać podwozia. O, następne Maserati. O, następne Maserati Quattroporte. Też naj, jeden z najfajniejszych klasyków takich dostępnych. Jaka tam stoi ósemka. A, o tym obiecałem wam, że, że zrobię materiał. Koniecznie. Na kołach od C S I, na manu... A, bo to jest C S I. Wow. No. Ale wypas.
I to jest C S I w, indy-, w indywidualu chyba, nie? Ale fajne. M G-ki, kolejne Maserati. Caddy G pięćset. O, idę do chłopaków. Cześć!
Dzień dobry, cześć.
Cześć! Cześć!
Cześć.
Eee, tu czy tam?
Tam.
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 Dobra, to ja, to ja słuchajcie, to ja czekam.
Ale jadę z tobą zaraz tam, zaraz się podgonię, nie?
No to dobrze, ale to czekać na ciebie, czy tam się widzimy?
Ty Maybachem to wiesz, kierowca, kierowca masz, czy nie?
Nie, ja mogę być twoim kierowcą.
No to jeśli możesz poczekać, aż tam dojeżdżę ja.
To poczekam. <laughs> Dobra. E, okazało się, że nasze podwozie do Forda G P W w związku z tym, że wygląda jak Frankenstein i trochę straszy, <laughs> nie jest tu, tylko jest na placu magazynowym, a na, i w, na terenie warsztatu, więc jedziemy obok zobaczyć. Ale fajny ten sto dwadzieścia cztery w A M G. Bardzo. Kombiaczek. Super. Dobra, i teraz tak, numery też gdzieś zaraz trzeba będzie od, e, odgrzebać z niego.
Niesama, niesamowicie prosta jest konstrukcja tego, co? Tej ramy tego pojazdu.
No wiesz, no to, to, to było coś, co zrobione było w rekordowym czasie, szybko przygotować samochód na potrzeby wojny. O zobacz, on tu musiał mieć jakiś spych chyba, nie?
Tak, widać, że końcówki są tutaj przerobione.
Mhm, to nie jest chyba robota fabryczna.
Tak, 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 tak. Ktoś mu dospawał, żeby, żeby jeździł, wiesz, na tym. Tyle kolorów, swoją drogą też żółty się pojawia, tak jak u nas.
Szybę. My jak przyjmowaliśmy ten pojazd, to ona była uszkodzona tutaj, nie? Nie wiem, czy to on ci to...
Tak, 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 tak. Ona była uszkodzona, ale to jakby szyba jest,
Ale ona widać, że nie jest oryginalna. Sklejona jakaś.
Mhm.
wiesz, i tak wstawiana. Najważniejsza jest ramka, że, że ramka się zachowała i jest. Super.
Przyda ci się?
No.
Tak? <laughs> Się zastanawialiśmy, czy to jest to, czego szukasz.
<laughs>
Czy chodzi o tabliczki, o...
Nie, ale jest, jest idealny. No jest Frankenstein, no. <laughs> No ma sporo zmian jakiś, wiesz, w późniejszych latach widać sporo modernizowany był.
I tu teczki, nie? Końcówki.
Tak. Tak, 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 tak.
Chcesz go y, odpakować? Może wezmę nóż i...
Nie, nie będziemy go odpakowywać, bo od razu go trzeba... O, zobacz, to jest mocowanie na karabin maszynowy, widzisz? Tu.
Aha.
Pod wielką lagę. Tak, no bo do ramy, żeby, wiesz, to było e, przykręcone pod wielką lagę.
A, jasne.
Pach.
A to w ładnej kondycji jest akurat ten element.
No ale wiesz, masz most przód, masz most tył, masz e, resory przód chyba są nieoryginalne z tego co widzę, ale, ale w razie czego są tam.
Na, na dzisiejsze czasy, nie?
No.
On posłuży jako po prostu e, dawca części.
Jako dawca. Tak, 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 tak.
No tu widziałeś, nie? To jest kabel przy piórze.
Tak, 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 tak. Kombinat, kombinatoryka wyższej klasy.
Mhm.
Ale felgi całkiem okej. Opony, tak.
Ale felgi nie są, są, są nowsze niestety, wiesz.
Aha.
Powinny być kombaty ze skręc-, są skręcane. Wiesz, to, to był sprzęt, który był użytkowy. No oni, wiesz, to modernizowali, to jeździli, zmieniali.
Ale super.
Ładnie go spieli, co?
No.
No dobra, to teraz tak, patrz. Tu ma poprzerabiane, poprzerzucane ma cały ten przód, bo musiał być tutaj coś, coś, coś wozić, wiesz. Widzisz?
E, moment, moment, moment.
Ładnie się skręca.
Dobra, no.
No tu musiał, pod, wiesz, podpiąć coś, tak? Jakby jakieś pewnie hak, jakieś inne rzeczy. Bo przerabiana jest sporo mocno ta rama, wiesz? Na tym. Bo, zobacz, tył też jest przerobiony, widzisz?
Dobra, ale to tam nie jest koniec świata, to już widziałem wcześniej.
No.
A środek jak wygląda?
Zaraz, zaraz, zaraz ci pokażę, ale tak, tu ma wszędzie F-ki.
Tak.
Wiesz, i ten zaraz rozpakowywujemy go, żeby go zobaczyć, jak to, jak to wygląda i jak to działa. Tu masz szybę, ramkę szyby. Jest grill. Jest tak, jest jedna lampka. Druga lampka też jest. Super. I wszystkie są lampki fordowskie. Widzisz?
No, o, jest F-ki, no to super, no to kurde.
Ten grill jest pomęczony, bo jest, wiesz, jakby ten, ale ma lampki fordowskie, więc jest super. Są F-ki na lampkach. Yeah, ale super.
Tylko część gdzieś, nie?
Spojrzał od góry na ten fartuch taki, co będzie nad chłodnicą jakby.
Poczekaj, już to, już to zobaczę. Poczekaj, czy tu będę...
Dobra, i teraz na, na górnym fartuchu na środku powinna być bita F K.
Ja wiem, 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 pokazywałeś mi to ostatnio, ale wiesz co, to jest do oczyszczenia.
Dobra.
Niestety.
Dobra.
Niestety jest do oczyszczenia.
Już pewnie wtedy jakieś części wrzucili tej, tej.
Ale jak są lampy fordowskie, to znaczy, że pan fordowski, także, także super.
I trzeba jednego steta przyniesiemy.
Mamy tak, mamy fotele do tego i mamy teraz ta...
A patrz na oparciu fotela, czy jest F K, od, od tyłu.
Tyk. A tu masz szpargały jakieś.
Nie widzę. Gdzie mamy szpargały?
Tutaj.
A, tu mamy szpargały. Światła.
I oryginalne amerykańskie wiadro.
Oryginalne amerykańskie wiadro z oryginalnymi... Eee, <laughs> break. <laughs> Po, o, zobacz, nowa pompa paliwowa.
No i super.
Nówka sztuka. O, poczekaj, bo ja się tutaj... E, z...
Bez ręcznej tej, ale, ale pewnie działać będzie.
Słuchałem?
Bez ręcznej wstępnej pompki.
A jest bezręcznej, faktycznie. Ale jest, ale jest... E, e, wygląda jak od Warszawy starej.
No bo to jest, to, wiesz, no to jest podobna konstrukcja, nie?
O zobacz, chłopaki już naprawiają. Chłopaki, nie w tym miejscu. <laughs> Wyżej. O, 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 o.
O. Dobra.
O, dokładnie.
To weź, powiedz, że akumulator podłączyli, niech odpalą od razu.
<laughs> Ale to co, na kołach jechać?
No dawaj, dawaj.
<laughs> Dobra, i teraz tak. Mamy Willysowy motor.
No.
Czekaj, Zbysiu, bo tutaj jest, widzę, że to dopięte, trzeba będzie to odłożyć po prostu, wiesz?
E, Okej, dobra, to jest, to jest, no to jest C J, tak?
Bo to jest dokręcone, to nie ma co odrywać tego.
Czyli już z tymi wzmocnieniami, co idą wzdłuż.
Tak, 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 tak. Czyli to jest dokładnie tak, jak myśleliśmy, czyli jest ten późniejszy motor powojenny.
Znaczy to głowica, ale pokaż mi y, osłonę rozrządu od przodu. Dobra. I no, to, a trochę bardziej od przodu?
No, nie wiem.
Słuchaj, tam są takie tłoczenia, one się krzyżują. Aha, dobra, no to to już widzę. No to to jest y, silnik, który jest na kołach y, rozrządu, a nie na, a nie na łańcuchu. Także, także to się potwierdza.
No tak, czyli, czyli dokładnie to co, to, co, to, co myśleliśmy, że jest jakby późniejszym motorem. Natomiast e, teraz poczekaj, przerzucam tu na tą stronę.
Dobra. Teraz tak, są jakieś odlewy na, na tym reduktorze od tyłu, na środku?
Są, ale nie, nie widzę ich teraz. Ale jest F K.
O, no to mamy fordowski reduktor, to jest bardzo dobra wiadomość.
Jest F K. Tu.
Ale czekaj, mówisz o śrubie czy o odlewie? Poczekaj.
Nie, o odlewie, tu.
A, dobrze, dobrze.
W tym miejscu. Tak, w tym miejscu powinna być.
No właśnie tam na środku.
No, no to jest.
Nad, nad tym wałkiem tam. Trochę pokazujesz akurat co innego, więc widzę co innego teraz.
Jest.
Chyba że kamerką pokazujesz.
Czekaj, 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 czekaj. O, tu, w tym miejscu.
Tak, no i pięknie.
To, widzisz, tutaj masz coś.
I, i teraz od, od, od lewej strony skrzyni biegów.
O, tu masz, od, poczekaj, od prawej masz W G, coś tam, coś tam, coś tam.
Od... Dobra. A teraz od lewej.
Czekaj.
A, już fotel chłopaki montują. No dobrze, dobrze, zaraz będziemy jeździć. Yy, to jest obudowa sprzęgła. I czy na skrzyni jest F K, czy nie ma?
Na
Pewnie nie będzie.
Ty wiesz, że na śrubie chyba, na śrubie olejowej jest F K. Na śrubie olejowej jest.
No to to chyba przypadek akurat, ale chodziło mi o odlew.
Ja wiem, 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 ale wyda... nie wiem, nie widzę jej tutaj teraz. Trzeba byłoby to oczyścić.
Kurde, to i tak jest taki towar, że to nam tyle daje. W końcu będziemy mogli coś ruszyć dalej z, z projektem, bo, bo, bo jak sam wiesz, już dochodzimy do y, ściany.
No i super.
A, a tutaj to, to nam daje bardzo dużo.
No i super.
Kurczę, no jeżeli ta rama rzeczywiście nie jest zgnita, jeżeli jest uszkodzona tylko z przodu i z tyłu,
Wiesz, ona ma, zobacz, tu ktoś dospawywał coś.
to jest małe Miki. To jest tam, wiesz, tak, tak zwany baba made. Baba tak jak ten z Forresta Gumpa. Eee, super. Resory fordowskie widzę. Także tych res...
Nie jestem pewien co do przodu, wiesz? Czy przody są ok. Bo to...
No na pewno te wieszaki są nie, nie okej, ale resory... A pokaż go od spodu jakby pióro. To jest, proszę pana, fordowski resor.
Tak? No to, no to bardzo się cieszę z tego powodu. No to tak wygląda.
To się potrzebujemy tego, naprawdę, kurde, no, wykorzystamy wszystko.
No to tak wygląda.
No i doskonale. A ja właśnie zostawili...
Zobacz, chłopaki musieli nawet kontenery przywieźć, żeby go wyładować, e, naszego Frankensteina.
Aha.
Cześć, i co, daję radę?
<laughs> Czekaj, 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 ja muszę tutaj odwrócić.
Podoba ci się?
O, trzymaj.
Cześć, i co, zaakceptowałeś?
Y, akceptacja jest, zdecydowanie.
Dobrze. No, bo my się obawialiśmy, że, wie, że samochód może nie spełniać waszych oczekiwań. Ale naj, najważniejsze, że, że, że wy jesteście zadowoleni.
<laughs> Oni byli przerażeni, jak przyszliśmy do nich z takich, wiesz, zobacz, oni takie tematy ogarniają, tu same R trzydzieści jeden, wiesz, G-klasy i tak dalej, i tak dalej, a my im <laughs> powiedzieliśmy, że...
Nie ma za dużo szpachli, także jest okej.
No to, no to, słuchaj, przekazuję ci Patryka, no i życzę powodzenia z projektem.
<laughs> Słuchaj, większej, większej wtopy niż w C L-u nie będzie, więc jest spoko.
Chłopaki przebili, nie?
Ja tam uwielbiam tego swojego C L-a.
<laughs> Dobra, trzymaj się, Adam.
Jest i podwozie, słynne podwozie z Ameryki. Dobra. Yy, bo będziemy zjeżdżać do środka, nie? No, także jeszcze trochę w stronę bramy. Ej, kurde, rama jest zdrowa. Tak, jest dobrze.
Rama jest zdrowa i niepołamana. No może tutaj. Lata, lata, nagrywamy. No dobra. Takie rzeczy. Doskonale. No i przyjechało, Patryk, przyjechało podwozie. Rama jest bardzo ładna, jedno jest pęknięcie tylko tam, ale, ale ogólnie jest dużo lepsze niż tamto. Fajne fordowskie resory. Są I F-ki na śrubach od resorów, może nie wszędzie, ale ogólnie to tych resor-, resorów użyjemy. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Jest dobrze. Jest dobrze. Dobra, zjeżdżamy. I co? Koniec?
Coś fantastycznego. Super, no, super. Kurde, bo teraz w końcu możemy działać, nie? Reduktor jednak nie jest fordowski, tak jak mi Patryk pokazywał, ale, ale jest nieźle. Plus paleta części. Także możemy ruszać. Fantastycznie. Są elementy fordowskie, są elementy z Willysa, są rzeczy nawet z C J-a. Jest też sporo silikonu, ale naprawdę no, potrzebujemy tych rzeczy. Także to, w jakich pieniądzach jeszcze Patryk to kupił, yy, no to jest prawie kradzież. Super. Mega się cieszę. Szybka. Dobra. No też tu. I tak już sama szyba yy, jest do wyrzucenia. Aha, bo to też jest kawałek oryginalnej ramki zewnętrznej, sklejonej silikonem z oryginalną wewnętrzną, pozbawioną słupka. No ciekawe, ciekawe. Tego raczej nie wykorzystamy, bo już ramkę mamy zrobioną. Jest F K, proszę. Tu. Co prawda trochę jest schowana, ale jest. Są błotniki, są haczyki. Jest to amerykańskie wiadro. Dobra, to jest fotel kierowcy.
I fotel pasażera też ma F-kę. Doskonale. Ten pas też jest od was? Ten? Dobra. I wiadro skarbów. Pompa od, od C J-a, czyli powojenna, ale sprawna. Inną ma górę. Śruby na krzyżaki. No generalnie do tego silnika od, od C J-a to będzie ok, ale do tego naszego fordowskiego trochę szkoda taką zakładać. Sprzęgiełka, ich nie użyjemy. Tych de-, de-, dekli też nie użyjemy. No pedały chyba, e, chyba też są powojenne. Widać, że są przerabiane. Sama sztyca jest oryginalna, ale tutaj jest inny pedał. Włącznik świateł długich. Ten, ten akurat jest powojenny, ale być może będzie do wykorzystania. Tutaj pedał gazu, chyba bez F-ki. Dobra, jest tu gaźnik. Gaźnik Cartera, model W O, made in Louis, Saint Louis, U S A. No co prawda jest po jakiejś odbudowie, która trochę z, no, wygląda trochę śmiesznie, na przykład z tym tutaj korkiem, e, zaślepką niebieską, ale to jest taki gaźnik, jakiego potrzebujemy, także ten, ten gaźnik będzie jeździł w Fordzie G P W dla muzeum na pewno. Bardzo fajnie. Dobra. Tu sterowanie gaźnikiem. Też pewnie to wykorzystamy. Co tu jeszcze mam? Uszczelkę pod gaźnik, jak najbardziej. Tu jakieś śruby, jakieś elementy, to się zawsze przyda. Aha, tu jeszcze części zapasowe do gaźnika, bardzo dobrze. Super. Bardzo fajnie. Bardzo, bardzo się cieszę. Kamień milowy naszego projektu, czyli drugie podwozie, które będzie dawcą do tego, żebyśmy mogli z Patryka Forda G P W dla muzeum naprawdę stworzyć samochód, taki, który będzie się poruszał na właściwej skrzyni biegów, na właściwym reduktorze, z właściwymi wałami napędowymi, na, na właściwych resorach Naprawdę tutaj jest bardzo dużo rzeczy, które wykorzystamy. Bardzo się z tego cieszę. Są przednie półosie, więc będziemy mogli w końcu przedni most zamknąć. No po prostu potrzebowaliśmy tego i w końcu to tutaj u nas jest w Carringtonie i zabieramy się za rozbiórkę, o czym w następnym odcinku.